Podejdź, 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 dziękuję. Tak, gadam do siebie, może usłyszę. Mają smoka.
Ej, autyzm. Jakoś się tym nie chwalę.
Ty też?
<laughs> Brother! A S M R. Jezu, jaki on skupiony. Michał, czy ty tak cicho siedzisz?
Gram.
Co? Mhm. <laughs>
Ja pier... dawno się tak nie zmęczyłem.
Kurde, musiałem coś robić, musiałem odejść do kompo, ja?
O.
Dobra, to w międzyczasie jak zacznę, to będę przepisywał chemię.
No to dwa zeszyty dzisiaj przepiszesz.
Dalej jestem zmęczony po tym <laughs> odśnieżaniu.
To będzie dzisiaj temat przewodni. Ej, chłopaki, a wiecie, że odśnieżałem? Czemu ja supporta mam? Ej, ja nie chcę supporta!
Nie, nie, za długo
Nie no, teraz to
Nie,
szuka...
już za długo szukamy.
Za długo szukamy, nie.
nie.
Ale powiem wam, że dubbing polski w, grze, w tej grze jest z... Zwłaszcza Jorika. Chłop ma moje motto. Nie bój się, dobrze wykorzystam twoje zwłoki. Mua!
sześć dziewięć, wielka faja sześć dziewięć.
Dzięki.
To wiesz co, nam się nie opłaca, bo on to nie zdąży przyjść, to chodźmy na... Nie, czekaj, zapomniałem, że jestem sam na I D K.
Mordo, tylko też ta randoma.
Czempiony, nie gram w tą grę.
Ja pierniczę, ale on jest do dupy.
Agresywny.
Nie, ty jesteś po prostu dobry.
Niech będzie, ale wiem, że jest inaczej.
Co jest? Mam dzisiaj dużo energii, mam humor ogólnie. Jak nie mam energii, to tak się nie dra.
Bez sensu.
No ale wiecie, z takimi fejmami gadam, to muszę, no.
Ja odśnieżałem, nie wiem czy wiecie.
<laughs> Kiedy YouTube nie wychodzi.
Widzisz?
Ja cię chwyca.
Ja jestem O P.
Widzisz, mówiłem, że to będzie dobra.
Nie? Koks.
Wymarzone duo.
O, okej, okay, bo myślałem, że mnie chwalicie. <laughs>
Ja p***, po jedzenie poszedł! Mamy takiego kolegę, który generalnie był grubszy.
Ej no.
I klot, kontynuujmy. My się go pytamy, ej, a ile ważysz? I on takie, dobra, czekaj, pójdę sprawdzić na wadze. I on taki zawiedziony wraca. Ej, chłopaki, bo elo mi się wyświetliło.
O nie.
O. <laughs> O nie, nie.
Nie!
Ile będzie brała to żarcie p***ne. Mam problem duży. Większy niż...
No zastanów się, co powiesz. Twój czy mój?
No mój problem, mój. <laughs>
Michał, słuchaj, to ja wychodzę. Nie chcę mi się siedzieć na tym wykładzie.
Jak coś to Michała zwal.
Na Michała zwalić?
Ja pier...
Już jest D D D jest.
A, bo już można walić.
<laughs>
Nie! O, wyszedł.
Idę, idę, idę. No ta Kajsa poszła po jedzenie, nie wiem czy wiecie. Ona pisała, że food delivery. I mnie zostawiła tu.
Haha. Nie, no kurde, miałem...
Byczki, kochana.
Eka! No i dupa.
A ale jestem twoim ptakiem, chociaż zazwyczaj lubię.
No tepa się. <laughs> Opa, a patrzcie kto wrócił. Jak było smacznego po angielsku?
Bon appetit. <laughs> Ej, ale ja nie chcę wyjść z Irona.
Chyba.
Śmieszna ranga.
Ja na szczęście, ja na szczęście nie muszę się martwić, bo jestem w Ironie jedynce.
Na odwrót, czyli musisz się martwić.
Kurde. O nie, nie.
Ale mam ręce zimne, co jest?
Ciekawe czemu.
To mam właśnie.
A ja co robiłeś? Za mamunię nie powinniśmy tam iść. Chodź tu. Dead, muszę i tam supporta dobijać. Nie no, zostaw to kamerę.
Nie!
Uciekniesz mu, uciekniesz mu. <laughs>
Muszę sobie kupić coś ładnego.
Jakieś kolcyki. Bad idea.
Paki.
Ja.
Chłopaki, może psi psi.
Oj, umiera.
Miałem wrażenie, że ktoś się w***ł na schodach.
<laughs>
Jakoś to nie wierzę.
A wiecie, że jeszcze idę supporta?
A wiecie, że odśnieżałem?
No, o!
Trafił, trafił.
Ja pierniczę, no i klasak.
Kur...
Rzeczywiście.
Lecę, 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 lecę. Nie, dobra, żartowałem.
No nie!
Nie, sio, chodź.
Idę.
<laughs> Czemu?
No to nie ty. Ciebie nie chcę.
No w sensie wiem.
Róbcie, zróbcie. Ja sobie tam kurczaka przegryzę. Dobra. Nie, tak się poszło.
Dobra, mam antyheala już.
Nie. Jesua!
Nie!
No i chuj, cześć.
No nie.
Chciałem ukraść fragi, bez sensu to jest.
Nie widziałem jej.
Kończymy.
No nie!
Ej, bo mnie wywaliło z lobby. Opening dwa klucze.
Dobra.
Ale klu kluczy nie możesz otworzyć, byku. To, to jedę się wyszczeć.
Czekajcie chwilę, zaraz przyjdę.
Gdzie? Ale gówno, co to jest? Dobra, a, a, a jak będą w meczacie, to co?
A jak będę, co?
Eee! Dobra.
Ej, co ty to w***asz? Może na redukcji jesteś, no?
Ja? Nie wp***am.
<laughs> Pokaż swoją kolekcję.
Ile wy...
A szefie!
Nie mam.
Z T. Chcesz zobaczyć osobę, która nie gra w tę grę? Bohatera.
Ile ty wydałeś na tą grę?
Eee, następne pytanie, proszę. Albo koło ratunkowe. <laughs> Nie patrzcie na to, nie patrzcie na to.
Ej, ja, ja chyba nie mam żadnej maestrii na masterze.
Czyli w jakim stopniu jesteś zdrowy? Jak nie masz mastery? Ma maestri, mastery, ma, ma, masterchefa.
Masterchefa. Jezu, bo ja jak odśnieżałem,
Innego.
<laughs> No.
to sobie wziąłem wodę i do tej wody wrzuciłem pokrojoną cytrynę. <laughs> Czemu to jest takie kwaśne?
Keider. Keider.
Coś poszło nie tak, utracono połączenie przy wyborze bohaterów.
O!
Kliknąłem coś? Nie, nie chcę tego. Co to jest? Kliknąłem.
Eliskę.
Eliskę.
Nie, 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 nie!
Okej.
Kaina.
Tak?
Pikuj! Eliska.
Nie.
<laughs> Jak?
No klient mi laguje, kurwa. Fast tutorial Elise. W której formie jestem lepszy?
Większej.
O, weź się
Brawo.
On jest frajerem.
Dobra, łatwo. Nie muszę gankować topa.
<laughs> Jedna linia odhaczona.
O, żyje.
On jest totalnym frajerem.
S.
Patera. Pierwszy gang galijski w życiu.
Dobrze, dobrze jest. Bijemy go, bijemy.
Mordo, nie umiem.
Zabij go. No.
Do ciebie?
Nie.
O nie!
Tak, <laughs> do
Ała, ale to było głośne, o nie, moje uszy.
Nie!
<laughs> No tak, no tak.
Nie! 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 Ja żyję!
No tak.
No!
<laughs> Czy ja mu coś zrobię?
No? Nie, chyba jednak żartowałem.
Ten tak by się przydał.
A może jednak postanowisz ruszyć swoje dupsko do mnie?
Poproś grzecznie, to się zastanowię.
Kochanie, chodź tutaj, potrzebuję cię.
Nie.
Aha.
<laughs> Zastanowiłem się. To chodź do mnie, ty. To ja wtedy przyjdę. To chodź do mnie, proszę!
Podoba mi się to.
Raz się żyje.
O! O kur... Przez przypadek to kliknąłem, bo spojrzałem na tą linię. Dobra, zostaję.
No i przecież mi zabierze farmę, no wypierdzielaj, zostaw, zostaw mi to.
Zostaję tu.
Jeszcze tam Kazik.
Przecież nie bijesz damage'a do Eliską.
Wszyscy nie zapytamy.
No nie, co ona tu robi? Znaczy on to jest w sumie. Myślałem, że to jest Aszka.
Ja coś robię! A nie, to wy.
Gdzie się te potem... O!
O!
<laughs> Przecież Piotrkiem napisał jungler. Dobra, ja idę.
No.
To
No,
To siema, dzięki
siema.
do widzenia,
za gierę.
Siema, siema.
bye bye, siema, hej hej.
Tu. Tum, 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 tum. What ban? Kusi, żeby Keiderowi Hueya zbanować, ale...
Zero. Nie.
Może Insta? Marice Lepotice.
Uśnęło się?
Timo chyba sobie jebałem większy problem, to a magowie
Tak?
<laughs> Akurat przestałem patrzeć.
z małym cooldownem.
Okej, ja Akali nie potrafię grać. To ty masz na tym pół miliona punktów.
Ja też. Nie mam trzysta koła tylko.
Halo.
No właśnie.
<laughs> No właśnie. <laughs> Ty Ignite'a mam. <laughs>
Masz okienko, piętnaście sekund bez bo jest, możesz wbijać. O kur...
Chodź!
W poprzednim miesiącu, na początku, w połowie poprzedniego miesiąca kupowałem to.
Nie, kur... Blind, nie.
Dobra.
Tam Ari idzie, Ari tam idzie, Ari tam idzie, Piotrek.
To mi pot się kur... O, dostałem czarma. O, nagle trzech ich wyszło, wyskoczyło.
Okej, faktycznie chuj ta Gary, nie?
Ko papa, kom.
No ona jest chuj, nie? Ale ja też.
No i masz zero dwa.
<laughs> Ja też.
Jak nie umrzesz od jednego potek, dostaniesz...
Ona znowu pinka postawiła piątego. Ile ona pieniędzy na to w***ła?
<laughs> Tej temu nie ma.
Jak piątego, jak piątego to, jak piątego to pewnie stunów.
No właśnie. No właśnie.
Keider Bato.
Okej.
Patrzałem to.
Tak to wyglądało. Idę, idę do was, panowie, na tym jednego.
Kur...
Ile tych grzybów? I kolejny.
No, zabicie go, Arek.
Kurwa.
Ale pakiet, masz content, wchodzisz w replay.
I wchodzisz w grzyby.
No to...
Zastanawiacie się pewnie, czy wierzę w Boga.
No, dawaj ją, Keider. Dawaj ją, Keider.
Odpowiedź jest pod tabem.
<laughs>
Kuba, nie p***ol, no.
Pewnie wszedł.
Czemu od razu założyłeś, że to ja?
No bo nie jestem głupi, ty zawsze chcesz poddawać.
Właśnie. Nie no, ty jesteś akurat głupi. Ale... No, wiecie.
Na Drake'a. Swain, Dra Swain Drake'a robi.
No. <laughs> Nie!
A może Wicenda po prostu. Może, ej, może Wicenda.
Nie.
Kur...
Team piszące.
Defeat.